Z tej strony Julek VG i dzisiaj gramy sobie w Fall Guys. Tak, już piąty odcinek. Zostawiliście dwie łapki w górę. Oczywiście dziękuję wam bardzo. A propos, dobijemy 10 subów. Po prostu polecajcie. A, i jak coś, założyłem sobie ananasa, bo wreszcie nauczyłem się zakładać te stroje. Tu mam outfit. I tu. Ja sobie kupiłem ananasa, ale też są takie stroje i takie. Kaktus jest legendarny. Kaktus jest legendarny. Za darmo legendarny kaktus, no dobra. Nie, ale ja team ananasek. Bo ja nie jestem takim typem, który po prostu tylko chce wszystko za darmo. Oczywiście ten skin właśnie ananaska był za 2000 tych, nie wiem czego, jak to się nazywa, nie wiem. Kurde. Tak, no, tych monet. Choćbym chciał sobie kupić ninja, bo ninja jest fajny. Na razie przez kilka, jakieś 5 odcinków będę nim grać. Ale oczywiście jak wam się filmik O! Widzicie? Teraz mi nie wychodzą platformy, bo je wygrałem. <laughs> Kurde. No dobra. O, no to jest fajne, no. Ale jak wam się filmik spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Tak to będziecie w mojej grupie. Śmieszków. O, jestem pierwszy. O, tu ktoś ma jakąś dziwną linię. O nie, jestem w pierwszej grupie. Nienawidzę pierwszej grupy. Dlaczego? Bo mi... Właśnie! Jak ja tego nienawidzę. Po prostu... Wow, wow. Wow! Dobra. Kurde. Shit. Jest. Jest! Kurde. Jeszcze nikt... No tak, oczywiście mój kolega powiedział, że nie widać tego w rogu. No to ja zrobiłem to i... No nie, no kurde, już jedna osoba przyszła. Dobra, jest. Ja idę bokiem, bo ja team bok.
No nie! Spadłem! O! No nie da się! Ludziska, mówię wam szczerze, nie da się, po prostu. No nie da się. Nie da się po prostu wyczuć. Ja już przegrywam. No tam już idą, więc tylko mogę. Oją, ją, ją, ją. Jakim cudem? Ja jakoś przeszłem dziwnie, ale przegrałem. Do widzenia. No, niestety przegrałem, ludziska, więc znowu. O! Takich K. Mam 4000. Widzimy się, gdy będzie już następna rozgrywka. Widzicie? Teraz wszystko byle nie platformy. No to akurat też przeszłem, więc... Ale to jest takie średnie, jak chodzi, ludziska, o trudność. Jak chodzi o O nie, tego nienawidzę. Tylko tego. To chyba umiem przejść. Nie wiem. No znowu jestem w pierwszej grupie. Oj. O nie! Idziemy! Idziemy i się nie poddajemy. Jestem drugi! Pewnie przez chwilę. Ty, jestem pierwszy. Byłem siódmy. Co jest? Wygrywamy gierkę. Nie, no dobra. Przesadziłem. Jak gościu się zbagował. Innego mi. O nie, chyba gościu nie przejdzie, wiesz? Jeszcze się zatrzymał, kurde. Nie byłem top 50%. O, pajak wybił. 41 qualified. Nie wiem, czy to dobrze mówię, ale idź pan. O, zostawcie tego subika. No właśnie, zapomniałem. Z dzwoneczkiem. Jajek. Jajek nie miałem, serio mówię. Akurat tego nie lubię. Jak mam ogonek, to z chęcią bym uciekał. Niebieski, bo zawsze niebiescy przegrywają. Bo ja wiem, że przegram. Czego jestem różowy? Czego nie... Jestem w niebieskich. Okej, ale dlaczego jestem... O, mam tail. Mam ogonek. O nie! Uciekaj!
Julek VG, uciekaj! Mówię do siebie, wiem. Po prostu lubię placki. Nie no, nie no, nie no, nie. No nie no, kurde. Przegrywamy, jesteśmy teamem, który przegrywa. No siema, no. Jestem AFK. To nie podejdzie. Odpuścił. Nie! No guściu, no! Jesteś niebieskim. O, ty, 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 ty. To ja bym z chęcią ciebie wziął. O, jakiś AFK. Ten chyba... Ojoj! Chodź tu, nie bój się. O, wygrywamy. Jesteśmy jednym teamem, który wygrywa. Jednym z teamów, który wygrywa. Nie! Daj mi ten ogonek. Nie! Żółty, nie, niebieski, zielony, masz mi oddać ten ogonek. Chodź tu. Masz mi dać ten ogonek, bo przegrywamy. O, dzień dobry. Ale go wywaliło. Dzień dobry. O ty, zabrałeś mi. Przegraliśmy, super. Też tak mogę. Za niedługo będę miał pierwszą koronę. Co jest? A to za niedługo jest teraz. Wow, za niedługo będę miał przebranko następne. Mogę wam obniżyć na chwilę. Ojoj, kamerka się wywaliła. Jak coś, to was bardzo za to przepraszam. Za chwilę mi koronka wskoczy. Pciu, koronka! To by było na tyle, jak chodzi o ten odcinek. A i przepraszam za to wywrócenie kamery. No, chyba sufitu nie chcecie oglądać. Więc elo i pa!